Kościoła Świętej Katarzyny, jak mówiłem, w 1940 roku zostało zdemontowane przez pracowników miejskich i no, szczęśliwie przechowane. Ale jak tutaj jesteśmy, to też już należy wspomnieć o figurze Matki Bożej Niepokalanej Poczętej. W 1858 roku został ogłoszony przez papieża dogmat o niepokalanym poczęciu. Według tradycji takich, można powiedzieć, radomskich, że to jest druga na świecie figura właśnie Matki Bożej Niepokalanej Poczętej po tej figurze na schodach, na Placu Hiszpańskim w Rzymie, i to jest druga na świecie postawiona właśnie tutaj w Radomiu w 1858 roku. Figura ta właśnie w tym czasie, w którym ona została postawiona, to jest okres właśnie takiego wzmożenia patriotycznego, religijnego w Polsce, no, okres przed powstaniem styczniowym i takiej rewolucji moralnej. I no, to polegało na tym, że no, odbywały się różne uroczystości patriotyczno-religijne, śpiewy pieśni patriotycznych pod figurami w kościołach, zbierano pieniądze na cele narodowe i właśnie ta figura no, była wręcz idealnym miejscem, prawda, bo tam przy farze raczej za bardzo nie było miejsca, zresztą fara w tym czasie nie wyglądała zbyt zachęcająco. I głównym kościołem Radomia był kościół Bernardynów, a Bernardyni jeszcze też byli zaangażowani w działalność patriotyczną.